Halo moi drodzy patroni, witam Was w 79. odcinku naszego podcastu Przydatne idiomy, zwroty i powiedzonka. A dzisiaj będzie o tym, jak wyrazić, że w czymś dobrze wyglądamy, bo gdy przychodzi do przymierzania ubrań, strojenia się, mówimy w języku polskim, że coś nam dobrze lub źle leży. Nam leży, a Niemcom stoi. Zamiast powiedzieć, że te spodnie ci dobrze leżą, powiesz po niemiecku, że spodnie ci dobrze stoją. Mam nadzieję, że powyższy obrazek pomoże Wam zapamiętać ten zwrot. Weźmy przykład. Na, wie sehe ich aus? Ich finde, die Hose steht dir sehr gut. Gut, dann nehme ich sie. To taki krótki, prosty przykład. Przetłumaczmy go sobie. Na, wie sehe ich aus? No i jak wyglądam? Ich finde, die Hose steht dir sehr gut. Uważam, że te spodnie leżą ci bardzo dobrze. Gut, dann nehme ich sie. Dobra, to je biorę. Warto też przy okazji podkreślić, że spodnie w języku niemieckim występują w liczbie pojedynczej, tak samo jak okulary. Dlatego mamy tutaj czasownik odmieniony w osobie trzeciej liczby pojedynczej. Dlatego die Hose steht dir gut albo die Brille steht dir gut. Ja, także jeśli będziecie chcieli powiedzieć komuś w języku niemieckim, że w czymś dobrze wygląda, że coś mu dobrze leży, to pamiętajcie, że po niemiecku mu stoi. Ja, danke schön, das ist alles für heute i jeśli chcecie, macie ochotę wspierać kanał, to zapraszam na mój profil na Patronite. Link macie w opisie. Oczywiście zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i zostawcie komentarz, jeśli macie ochotę. Danke schön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.